Podbijam swoje marzenia, nie stanę już w miejscu. Choć czasem jak słup czekałem na szansę jak w czyśćcu. Nawijałem kiedyś, że skończyłem to na wejściu. Chciałem zostać magnesem, wypełnić się miłością tą. Zawsze szansy brak, nie chcę żyć już tak. Czemu czas idzie w spak, w szarej torbie mam już pak i wszystkie rzeczy, by zostawić za sobą brudny świat. Modlę się codziennie, by w końcu zobaczyć słońca blask. Patrzyłem się w górę, nie było cię tam. Prosiłem Boga o ciebie, ponieważ samemu coraz trudniej jest mi spędzać czas. I przytulić mocno za każdym razem, kiedy poczuję w sercu strach. Chcę się w tobie zakochać i w melodię twego serca się wsłuchać, ej. Chodzenie w tych pradach nie jest to metką jakości. Mógłbym oddać wszystko, co mam, żeby z tobą chodzić. Czym jest to nasze życie bez miłości? Tym szarym obrazem świata pełnym wątpliwości. Patrzę w górę tam, który już raz. Pamiętam te czasy, gdy widziałem cię pośród gwiazd. Olewałem cię przez wrzesień, na tłumaczenie słów brak. Ten tekst był o tobie wtedy, wiedziałem, że straciłem skarb ten, co chciał rozmawiać i się poznawać. W szkole i poza wspólnych miłych chwil doznawać. Nawet nie wiesz, jak bardzo chciałbym cofnąć ten czas. Teraz to naprawiam, lecz głęboki jest ten nas, ej. Miłość może dawać szczęście, jednocześnie łzy. Sprawia, że tryskasz energią albo jesteś zły. Definicja miłości najtrudniejszą ze wszystkich, bo każdy ma swoją i kochać potrafi każdy, tylko poszukaj głęboko jej.